Jesteśmy na miejscu, które było często ostatnim miejscem życia bojowców organizacji bojowej P P S u. Tutaj wydani przez prowokatorów lub aresztowani w czasie ochrony demonstracji P-, Polskiej Partii Socjalistycznej byli po u-, otrzymaniu wyroków śmierci wieszani w bramie straceń.
W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim roku w Paryżu miał miejsce zjazd polskich działaczy socjalistycznych. Założyli oni wtedy Związek Zagraniczny Socjalistów Polskich, a jednocześnie powołali do życia Polską Partię Socjalistyczną. Program działania polskich socjalistów opracowali już wcześniej Bolesław Limanowski, Stanisław Mendelson, Feliks Perl. Był to tak zwany program paryski. Na pierwszym miejscu stawiał on sprawę walki o niepodległość Polski, zakładając, że najkorzystniej będzie zacząć ją wtedy, gdy wybuchnie konflikt między zaborcami. Przyszłą Polskę widzieli jako niepodległą i demokratyczną republikę parlamentarną, gdzie będą respektowane prawa obywatelskie i socjalne. P P S zdecydowanie odrzuciła internacjonalizm oraz rewolucyjne hasła marksistów. Podkreślała też swoją odrębność od innych partii socjalistycznych. Emisariusze P P S dość szybko zaczęli zakładać komórki partii na ziemiach polskich. W zaborze rosyjskim działały one nielegalnie, w zaborze pruskim i w Galicji podjęły natomiast współpracę z działającymi już wcześniej ugrupowaniami socjaldemokratycznymi.
W tysiąc dziewięćset czwartym roku Polska Partia Socjalistyczna postanowiła powołać swoją organizację, która miała za zadanie ochronę manifestacji, ochronę zebrań, ale również prowadzenie czynnej walki z okupantem oraz zdrajcami we własnych szeregach. Tę organizację nazwano najpierw organizacją spiskowo-bojową, a potem organizacją bojową. Były to bojówki partyjne, krótko mówiąc, albo też, szerzej nawet, organizacja terrorystyczna mająca za zadanie po prostu siać terror zarówno wśród, y, zaborców, w tym wypadku Rosjan, którzy uciskali Polaków i przede wszystkim całkiem niedawno zdławili powstanie styczniowe, a z drugiej strony miała pilnować, żeby we własnych szeregach nie trafiali się prowokatorzy, zdrajcy czy innego rodzaju współpracownicy carskich władz.
W Królestwie Polskim do najaktywniejszych działaczy P P S należeli między innymi Józef Piłsudski, Stanisław Wojciechowski, Jan Stróżecki. Naczelnym organem prasowym partii było czasopismo Robotnik.
P P S nie była jednak organizacją jednolitą. Wielu jej członków przystało do partii głównie ze względu na jej program niepodległościowy. W tysiąc dziewięćset czwartym roku w P P S utworzono organizację bojową, w której aktywnie działali Józef Piłsudski, Stefan Okrzeja, Walery Sławek, Aleksander Prystor. Organizacja bojowa Polskiej Partii Socjalistycznej stała się grupą zbrojną mającą na celu ochranianie działalności niepodległościowej P P S, jej demonstracji i spotkań. Przeprowadzała też szereg akcji zbrojnych, likwidując funkcjonariuszy i współpracowników rosyjskich władz okupacyjnych Królestwa Polskiego, dokonując licznych ekspropriacji na potrzeby działalności niepodległościowej. W tysiąc dziewięćset szóstym roku wykształciła się prawicowa gałąź P P S, P P S Frakcja Rewolucyjna z Piłsudskim na czele, która postawiła wyłącznie na program niepodległościowy.
Jesteśmy w miejscu, gdzie w tysiąc dziewięćset szóstym roku stał budynek, świeżo wybudowany, bo w tysiąc dziewięćsetnym roku, który nosił miano Pasażu Simonsa. Mieścił się on dokładnie u zbiegu ulic Długiej i Nalewek. W tym pasażu Simonsa była kasa finansowa, która miała służyć jako źródło finansów do, na, do finansowania działalności bojowej organizacji P P S. I tutaj grupa bojowców pod kierownictwem Wandy Grachelskiej zorganizowała napad na tę, e, kasę i miano w ten sposób nie tylko dokonać zdobycia pieniędzy, ale również ściągnąć oberpolicmajstra warszawskiego i przy okazji wykonać na nim wyrok za taką, a nie inną działalność. Niestety, oczywiście akcja zakończyła się troszeczkę sukcesem, ale tylko połowicznym, bo zdobyto pieniądze, natomiast nie dokonano zamachu na oberpolicmajstra.
Symbolem organizacji bojowej P P S i jedną z legend rewolucji tysiąc dziewięćset piątego roku był bez wątpienia Stefan Okrzeja, urodzony trzeciego kwietnia tysiąc osiemset osiemdziesiątego szóstego roku w wiosce Dębe pod Mińskiem Mazowieckim w rodzinie robotniczej. Jeszcze w dzieciństwie przeniósł się z rodzicami na warszawską Pragę, gdzie mimo dużych zdolności musiał podjąć pracę w wytwórni naczyń emaliowanych. W tysiąc dziewięćset czwartym roku wstąpił do P P S, brał udział w kołach kształceniowych oraz został członkiem kół bojowych samoobrony robotniczej, będących zalążkiem organizacji bojowej.
Jesteśmy na warszawskiej Pradze, na ulicy Wileńskiej. Tutaj pod numerem szóstym miał siedzibę dwunasty Cyrkuł Carskiej Policji. Tutaj też w marcu tysiąc dziewięćset szóstego roku bojowcy z organizacji bojowej P P S u usiłowali dokonać zamachu bombowego.
Stefan Okrzeja, znany ówczesny czołowy boj-, bojowiec warszawskiej organizacji, który wsławił się wcześniej obroną sztandaru na Placu Grzybowskim, miał rzucać bombę i rzucił bombę. Ale bojowcy, nie wiadomo czy z powodu braku złego rozpoznania, czy, czy też z powodu stresu, pomylili wejścia. Więc cel nie został osiągnięty. Owszem, bomba wybuchła, część budynku została uszkodzona, ale główny cel zamachu nie udał się, czyli nie został zniszczony budynek, nie zostali zabici policjanci, w tym szef cyrkułu.
Stefana Okrzeję uwięziono w Cytadeli. W jego obronie P P S organizowała demonstracje i strajki w zakładach pracy. trzynastego czerwca stanął przed sądem wojennym, dziesięć dni później skazano go na śmierć przez powieszenie za udział w tajnym stowarzyszeniu, zamachach bombowych i zabicie policjanta. Wyrok wykonano na stokach Cytadeli dwudziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset piątego roku. Według relacji bojownik miał w obliczu śmierci zachowywać się godnie, prosząc o niezawiązywanie oczu i wznosząc okrzyk „Niech żyje rewolucja, precz z caratem”. Jego ciało pochowano w nieznanym miejscu. Po swojej śmierci Okrzeja bardzo szybko stał się bohaterem P P S, a jego postać wykorzystywano w rewolucyjnej propagandzie.
Jesteśmy na terenie byłego więzienia, tak zwanego Pawiaka, gdyż był położony przy ulicy Pawiej. Tutaj w kwietniu tysiąc dziewięćset szóstego roku miała miejsce najsłynniejsza akcja organizacji bojowej P P S. Uwolnienie dziesięciu więźniów, wszystkich skazanych na karę śmierci i w ten sposób uratowano im życie. Nie zakończyli oni na szubienicy, na stokach Cytadeli Warszawskiej. Akcja ta, prowadzona i dowodzona przez Jana Gorzechowskiego, pseudonim Jur, odbywała się w ten sposób, że przebrani w mundury rosyjskich policjantów bojowcy zgłosili się po odbiór skazanych, których mieli z-, zawieźć już na Cytadelę. Jur przebrany w mundur oficera jako baron von Budberg wywiózł ich wszystkich, przedstawiając jakieś tam dokumenty i w ten sposób ludzie ci zost-, o-, zostali ocaleni i dla sprawy, i dla Polski, i potem mogli się czynnie włączyć w budowę drugiej Rzeczpospolitej.
piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset szóstego roku została przeprowadzona skoordynowana akcja organizacji bojowej P P S przeciwko okupacyjnym władzom rosyjskim w Królestwie Polskim, znana pod nazwą Krwawa Środa.
Rzucano bomby w, na terenie całego królestwa, w wielu miastach i nie, to była nie tylko Warszawa, to był nie tylko Radom, to był nie tylko Siedlce, ale w, praktycznie w każdym mieście, mieście gubernialnym te bomby wybuchały na cyrkułach policji, w urzędach carskich. W ten sposób bojowcy pokazywali, że nie godzimy się, a zwłaszcza P P S nie godził się na zabór, na okupację, a walczyli po prostu przeciwko carskim zaborcom.
W dziewiętnastu miastach kongresówki dokonano zamachów na osiemdziesięciu Rosjan, głównie na policjantów, żandarmów i agentów ochrany. Miała na celu powstrzymanie represji carskich po rewolucji tysiąc dziewięćset piątego. W istocie w Warszawie akcja ta spowodowała panikę w garnizonie rosyjskim i wycofanie na kilka dni głównych sił z miasta.
Do organizacji bojowej P P S u należało wiel-, wielu ludzi, którzy byli potem sławni. No, w czasie ich przynależności do organizacji bojowej P P S u nie wolno było nawet o tym mówić. Ale jak już wiemy, przez ostatni okres działalności organizacji bojowej P P S u kierował nią Józef Piłsudski, późniejszy naczelnik państwa, marszałek, yy, twórca niepodległości, zwycięski wódz w wojnie dwudziestego roku. Jednym z szefów organizacji bojowej był również Tomasz Arciszewski, który potem znalazł się w P P S frakcji rewolucyjnej, czyli takiej trochę opozycyjnej wobec tego głównego nurtu P P S u, ale potem był prezydentem Rzeczpospolitej na uchodźstwie. Był tam również Walery Sławek, który był premierem rządu drugiej Rzeczpospolitej, jednym z najbliższych współpracowników Piłsudskiego, a potem był również jednym z przywódców tak zwanej sanacji. Jednym również z przywódców organizacji bojowej P P S u był Kazimierz Sosnkowski, który kierował organizacją bojową na terenie Okręgu Warszawskiego.
dwudziestego szóstego września tysiąc dziewięćset ósmego roku został przeprowadzony przez organizację bojową P P S, dowodzoną przez Józefa Piłsudskiego, napad na rosyjski pociąg pocztowy przewożący pieniądze z Kongresówki do Sankt Petersburga. Akcja miała miejsce na stacji Bezdany, niedaleko Wilna. Zdobyto dwieście tysięcy osiemset dwanaście rubli i sześćdziesiąt jeden kopiejek, które przeznaczono na powstające w Galicji polskie organizacje wojskowe. Posłużyły też one do spłaty długów organizacji oraz wsparcia uwięzionych towarzyszy i ich rodzin.
Organizacja bojowa zdobywała fundusze na działalność nie tylko swoją, nie tylko na zakup broni, nie tylko na szkolenia bojowców, ale również na działalność partyjną, czyli przede wszystkim na lewe dokumenty, na wynajmowanie lokali, na szkolenia różnego rodzaju, czy czasami nawet wyjazdy do, na przykład do Japonii, gdzie część bojowców była przeszkalana przez wywiad japoński w celu nie tyle bycia agentami japońskimi, ale była przeszkalana, jak prowadzić działalność konspiracyjną, jak prowadzić działalność podziemną, gdyż takie działania ze strony Polaków osłabiały, zdaniem Japończyków, Rosję. No jednym z tak przeszkolonych był Józef Piłsudski, który ukończył japońską szkołę wywiadu. Organizacja bojowa P P S u tak naprawdę nigdy nie została rozwiązana. Przeniosła się do Galicji. A tam zaowocowało to Związkiem Walki Czynnej, potem drużynami strzeleckimi, potem Strzelcem, drużynami bartoszowymi. I to pomogło stworzyć legiony, które potem były pewnym czy jednym z zaczynów utworzenia niepodległej Polski.